Hej, cześć, czołem, witajcie na moim kanale. Dzisiaj razem z Hecą robimy króciutki unboxing paczki od Bioterr. Dobrze, użyję sobie takich nożyczek, żeby to na szybko otworzyć. Czy z tej strony będzie dobrze? Chyba nie do końca, ale tak, to możemy rozwinąć. To przeciąć. No i dobra. Naszym oczom ukazuje się dużo, dużo papieru. Heca będzie szczęśliwa. Na sam początek wita nas krówka od Bioterr. Tutaj, zobaczcie, mam taki sprasowany mech. Nasącza się go wodą i z niego powinno wyjść całkiem, z niego powinna wyjść całkiem duża ilość podłoża. Mam taki plan, żeby tego podłoża użyć do y, mojego nowego fauna boxa dla żabki rogatej. Już wkrótce na kanale zobaczcie, jak go urządzam. Co dalej? Mam też tutaj wizytówkę od Bioterr. Swoją drogą bardzo polecam ten sklep. Często robię w nim zakupy. No i przechodzimy dalej. Ciekawe, co tutaj będzie. Ja już podejrzewam po kształcie, co to może być. Ok, odpakowujemy. Tak jest. Tu jest tuba. Taka fajna tuba z siateczką na górze. Zamykana takim systemem. Oczywiście będzie dla jednej z modliszek. Ona ma na oko jakieś dwadzieścia centymetrów wysokości. Mi się wydaje, może dwadzieścia pięć. Nie pamiętam dokładnie. Zobaczymy coś w środku, bo widzę, że w środku tu też są jakieś super rzeczy.
Tu mamy piękny termometr razem z higiometrem. On mi akurat się do fauna boxa, Hecuś zostaw. Do fauna boxa z żabką rogatą mi się akurat nie przyda, ale będzie do mojego terrarium z modliszkami. Chowamy. Co jeszcze jest w tej tubie? Tuba jest bardzo ładnie wykonana, wykończona tutaj. Na razie nie będę ściągać folii, ale myślę, że do tej tuby pewnie trafi może moja storczykowa? Jeśli okaże się samcem, to wtedy będzie w sam raz dla niego. A tak mi się coś wydaje, bo cały czas wylinka za wylinką, a on jest cały czas malutki, więc sądzę, że to pewnie będzie samiec. Ok, tubę odstawiam, może na stół w bezpieczne miejsce, bo jak Heca mi towarzyszy w rozpakowywaniu, to lepiej odstawiać rzeczy wysoko. I tutaj w tej tubie jeszcze był taki pakuneczek. Zobaczymy, co to. A tak, tu są elementy wystroju. Takie huby różnych rozmiarów. Dobrze, weź sobie ten papier, gryź. Takie huby. Bardzo ładne. Na pewno będą super uzupełnieniem wystroju do którejś z moich tub. W porządku. To też ląduje na stole. Hecy z mordki wyciągamy tekturę, żeby jej nie zjadła. Papier wyrzucamy. Tutaj paragon. Tak, ta tuba kosztowała dwadzieścia pięć złotych. I zamówiłam takie dwie, właśnie się okazało. Czyli tutaj powinna być też taka tuba. W tym drugim. Już patrzymy. Heca mi pomo- pomoże chyba otworzyć. No. Jasne, że pomożesz.
Papier w bezpieczne miejsce. Tak. I jest druga tuba. Identyczna jak ta pierwsza. Na dzisiaj to już tyle. Jak widzicie, pudło zajęte, też znalazło swoje zastosowanie. A my widzimy się w kolejnym filmiku pod koniec następnego tygodnia. A przy okazji pomyślałam, że jak już odpakowujemy, to pokażę Wam jeszcze, co zamówiłam dla mojego pieska z John Doga. Paczka otwarta, ja ją sobie tutaj dam na ziemię i będę Wam pokazywać, bo jest dużo fajnych rzeczy. Zobaczcie, taki misiek, przytulanka gryzak, uroczy. Następnie leciutkie, fajne frisbee, jak znalazł do zabawy na spacerze. Szarpak w formie kaczki, bardzo ładnie wykonana, bardzo mi się podobają te zabawki z John Doga. Fajna lina, ładny materiał, skrzydła też wzmocnione. Ona chyba powinna jeszcze piszczeć, ale nie jestem pewna. Zaraz sprawdzimy. Nie, nie piszczy, ale to może i lepiej, bo jak Heca się uprze, żeby coś gryźć, to robi to bardzo długo i bardzo natarczywie, więc piszczące zabawki stosujemy z umiarem. Woreczek na smakołyki. Teraz dużo trenujemy, więc będzie jak znalazł. Ma tutaj takie fajne szlufki, będę mogła sobie go zaczepić o pasek i mieć przysmaki zawsze pod ręką. Mam jeszcze linorożca. Zaraz sprawdzimy, jak wygląda. Czekajcie. To jest taka lina do przeciągania z naturalnym gryzaczkiem.
I patrzę, czy mamy tutaj coś jeszcze. Nie, tylko papier. To odpakowywanie paczki z John Doga było tak w gratisie i pa!